Wzorzyste sukienki będzie MaxMara, Ganni, um, Michael Kors. A, I zacznę od tego ciekawego wzoru. E, bardzo fajna sukienka jedwab z wiskozą Dorothee Schumacher. E, ciekawe wzory i też połączenie kolorystyczne. Tutaj ma przecięcie na dekolcie, jest podcięta pod biustem. Bardzo fajny materiał, dłuższy rękaw, będzie super teraz na jesień, zimę. W zależności od dodatków może być wykorzystana na bardziej eleganckie okazje lub też z mocniejszymi kozakami na co dzień. Bardzo dobra cena, dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć złotych i to będzie wypadało gdzieś na rozmiar trzydzieści osiem. Tam jest podany rozmiar cztery, ale myślę, że tak realnie to jest trzydzieści osiem. Tutaj także fajna okazja, to jest MaxMara, jedwab z wiskozą, nie, przepraszam, sto procent wiskozy. To jest kremowa sukienka, ma taki szerszy rękaw, tutaj ma elementy gumki, tutaj guziki, ma też kieszenie. Ona będzie wypadała gdzieś na rozmiar trzydzieści sześć trzydzieści osiem i jej cena to trzysta siedemdziesiąt dziewięć złotych, także też bardzo fajna okazja cenowa jak za MaxMarę. Tutaj mamy markę Ganni i to jest czarna sukienka z e, zielonymi elementami. Rękawek jest marszczony na gumkę, e, ściągaczem. Tutaj są jeszcze falbanki. Ma taki rozkloszowany fason. A rozmiar będzie padał gdzieś tak na trzydzieści osiem i jej cena to sześćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. To także jest wiskoza z kupro. Tutaj mamy białą, czarną sukienkę, taką troszkę szerszą. Marc O'Polo. Rękawek trzy czwarte. Tutaj ma, tutaj jest odcięta. Tutaj ma już poszerzoną taką, ten dół jest szerszy. Rozmiar około czterdzieści czterdzieści dwa i cena dwieście osiemdziesiąt dziewięć złotych. Też bardzo fajny materiał, on się ładnie będzie prezentował, ma taką swoją ciężkość, fajnie, fajnie się prezentuje. Tutaj mamy jedwabną sukienkę brązową Michael Kors, bardzo fajna, taka muślinowa sukienka. Tutaj także ma elementy gumki, jest wykończenie i tutaj pod biustem także. To będzie taka X S, gdzieś rozmiar trzydzieści sześć i jej cena to trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Też teraz fajnie się wpisuje w tą kolorystykę, która jest obecnie w trendach.